No siemanko widzowie, dzisiaj będziemy rozpoczynać nową serię w Brookhaven. Serię pod, nazwę, pod nazwą Parking i Salon Naprawczy. No i to jakby będzie taka seria, gdzie będzie parking i to jest parking płatny i też salon naprawczy w jednym. E, tutaj już w ogóle dostałem jakąś opinię pięciogwiazdkową od tej tutaj dziewczyny. E, I ten parking e, powoli się będzie rozwijał i tak rozwijał. Jest, a więc tak jest napisane. Parking i salon naprawczy. dwa złote za godzinę, czyli że dwa złote za parking, a ileś tam złotych, że, że będę wam naprawiał auto. No, no to jest w sumie takie dobre nawet. Tutaj nawet jest napisane parking, budka, gdzie można to. I tutaj się otwiera bramę, tutaj wjeżdżają auta. Mogę wam pokazać na jakim, na jakim przykładzie to działa. Na przykład wezmę sobie, wyjadę teraz stąd jakoś. Dobra, i wezmę tutaj, wjadę. No i tutaj otwiera mi taki specjalny gościu. I, i sobie na przykład wjeżdżam o tutaj. No i na przykład ktoś, ja, jak na przykład ja chcę to auto naprawić, to albo ja naprawiam to auto, albo ten tutaj pan naprawia to auto. No. Na razie mamy czterech klientów. Jest git. Zarabiamy osiem na godzinę, czyli godzina w Brookhaven to jest tak jak jedna minuta. No. Yy. No i w sumie to... No i w sumie ta seria będzie polegała na tym, że, że ja na początku będę biedny, potem będę chciał rozkręcić swój biznes, że zrobić y, parking y, i będę aż tak ten parking robił, będę sobie kupował nowe auta i będę coraz bardziej bogatszy, że aż w końcu oddam te pieniądze komuś innemu. No. Na przykład od dziewiątej do dziesiątej zarabiam teraz osiem złotych na godzinę. No, a więc na tym będzie polegała ta seria. Za to ta toaleta jest dla klientów, którzy parkują auto. No.
No to chyba by było na tyle. Jeszcze tutaj ktoś w ogóle wybudował jakieś osiedle. No, to by było na tyle. Tutaj też jest pa- parking dla niepełnosprawnych. No i w sumie to tyle. To by było na tyle. Jak chcecie ze mną zagrać, to nick będziecie mieli w komentarzu, a więc nie martwcie się. No to cześć. Do zobaczenia w kolejnym filmie.